Coinsy do FIFA piętnaście, wiele metod płatności, między innymi PaySafeCard, a także zniżka dziesięć procent przy haśle Lachu. To wszystko na the food shop kropka com, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście jest to FIFA Alfabet. Tym razem nieszczęsna literka E, po prostu tyle miałem problemów z tą literką, że to jest coś niesamowitego. Oczywiście widzicie wielu wspaniałych zawodników, ale są oni na ławce rezerwowych z prostego powodu. Musi być w tym składzie sto zgrania, jeśli to jest tylko możliwe, to zawsze będę robił sto zgrania. Będę oczywiście robił zmiany podczas spotkania, żeby troszkę ten skład był mocniejszy. Będę wpuszczał z ławki rezerwowych. No i przejdźmy do rzeczy, czyli zacznijmy od ławki. Mamy tutaj Eltona, zawodnika, którym uwielbiam grać. Zawodnik, który ma pięć gwiazdek skill move, do tego trzy gwiazdki weak foot. Szkoda, że nie miałem okazji pograć właśnie jego kartą Team of the Season, bo wyglądała genialnie. Do tego zobaczcie na to tempo. Jest to zawodnik z mojego składu też Arabów albo kebabów, jak tam wolicie. Mamy też S V, na którym grałem bardzo dużo w poprzedniej FIFA w sumie, w tej FIFA jakoś tak pomijany. R M N K już nie Team of the Season, to co sobie sprzedałem. Essien, Elizeu, jest też Elm, Enyeama, Evra, El Shaarawy, teraz jeszcze z Monaco, mam też, przepraszam, mam właśnie też wersję z Monaco, trafiłem niedawno. Eto, Eriksen, Eriksena w ogóle karta Futties jest świetna. No i Emenike, tak się prezentuje moja ławka, która jest mocniejsza od mojego podstawowego składu, ale tak ciężko ich było połączyć. Zresztą wysyłajcie mi od razu właśnie teraz, mogę to zapowiedzieć. Pod spodem będzie link do mojej grupy, tam możecie sobie wbijać. Ja założę właśnie, albo nie założę, tylko napiszę po prostu post, że możecie wysyłać swoje składy na literę F i wysyłajcie je właśnie nie w komentarzach, tylko na grupie, tam będzie fajniej to wszystko przeglądać, oczywiście najlepiej linki. Przejdźmy do mojego składu. Na bramce mamy Eliasa, albo pokażę wam w ogóle, jak to wszystko wygląda od razu, bo prosiliście, żebym tak robił, żeby było szybciej. Na lewej Enrique, w środku e, Escasi. Powiem wam, że boję się strasznie tych zawodników, ale musiałem ich jakoś połączyć. Mam sto zgrania. E, mam tutaj e, Echteire, na prawej stronie Echeverria. Tutaj mamy zawodnika Ernesto. Ten nawet jest ok, powiem wam, trzy gwiazdki skill move, osiemdziesiąt jeden pace'a jest spoko. E, El Stundo. Trochę się boję, trochę się boję tych Hiszpanów, no ale musiałem jakoś to połączyć. Espinoza, który ma dwie gwiazdki skill move, to tempo siedemdziesiąt jeden na napastniku. Jest jeszcze Eder, jest też Emnes. Emnesem uwielbiam grać, muszę tu w ogóle zmienić Scam na Sem, ale w sumie i tak ma dziesięć zgrania. No i Elia Inform na lewej stronie, tak to wszystko wygląda. Kilka zmian oczywiście, myślę, że przede wszystkim tych dwóch panów trzeba tutaj zmienić. Mam nadzieję, że w środku obrony jakoś dam sobie radę. Boję się trochę o tego też bramkarza, to wszystko uzupełnia trener, oczywiście też na literkę E. Także idę szukać mojego przeciwnika i trzymajcie kciuki, żeby passa została podtrzymana i żebym jakimś cudem wygrał mój kolejny mecz w alfabecie. Dobra, mamy mojego przeciwnika, w końcu kogoś znalazło, zobaczymy, kto to będzie. E, pokażcie jego skład. Składzik Serie A siedem. O my, oj, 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 to będzie bolało.
Emnes, w tobie nadzieja. Emnes ze strzałem. Emnes obok słupka. No i to była pierwsza dobra, dobra okazja. O, może teraz. Proszę, strzel. jeden zero Eder! <laughs> A nie zrobiłem jeszcze zmian w składzie. I Eder wyprowadza nas na prowadzenie w ósmej minucie meczu. Bramka, żyj, proszę. Jak obronił? Proszę, biegniemy po dwa zero. Proszę, bez spalonego. Nie, jednak spalony. Kurczę, mogło być dwa zero, ale mecz naprawdę cholernie ciężki. Szczególnie w środku pola. Dobra, rozklepmy to ładnie. Elia! To był Elia czy Emnes? Będę ich mylił trochę, bo mają korki podobne. No cóż, koniec pierwszej połowy, jak widzicie, tak wyglądają statystyki do przerwy. Ja tutaj robię sobie zmiany. Pora wpuścić bestię. Przede wszystkim wchodzi Emenike na atak, El Shaarawy na skrzydełko. E, I tutaj jeszcze jednego zawodnika, którego wpuścimy, to będzie... Wydaje mi się, że to może być Eriksen. Faul, faul, faulowany, tak jest. Tylko kto teraz uderzy ten rzut wolny? Tak się zastanawiam, czy to będzie Eriksen, czy to będzie inny zawodnik. A, kto ma tutaj dobre strzały? Wiecie co, przydałby się ktoś lewonożny, ale ten ma... Nie, dobra. Zaufamy w takim razie Eriksenowi i spróbuję to uderzyć w taki sposób. Może jakimś cudem? A nie. Ciężko, ciężko tak trafić, zawsze próbuję jakoś, nie wiem, raz może mi się udało coś takiego zrobić. No, Emenike, to jest twoja chwila prawdy. Ostatni obrońca się zatrzymał. Naprawdę. Może teraz się uda. Emenike wjeżdża w pole karne. Emenike. No i znowu <laughs> ostatni obrońca. Oj, to może być bramka i to prawdopodobnie jest gol. Obronił to! Jakim cudem? O, i teraz. Ajajaj, jakbym to podał. Dlaczego tego nie podawałem? Nie mam pojęcia, naprawdę. Tryb samoluba mi się włączył. No nie, zajebiście. Patrzcie na to. No patrzcie na to, co się dzieje. No nie, osiemdziesiąta siódma minuta. Ah, god damn it. Może się uda, może jeszcze. O, jest! Emnes! <laughs> dziewięćdziesiąta minuta, Emnes. Oj, to jest kozak. Pięknie tutaj sklepali, Emnes przyjął. Bez zastanowienia. Dobra, teraz trzeba się bronić. Wpadli, wpadli. <laughs> Ja pierdzielę, nie wierzę w to. <laughs> Nie mam pytań. Nie mam po prostu pytań. trzy do jednego. Już wybijałem byle do przodu. Zobaczcie, chciałem zagrać długą piłkę. Po prostu chciałem to wybić i z połowy praktycznie strzeliłem bramkę. <laughs> Nie, po prostu no nie. Nie mam pytań. Gigi Buffon, co ty zrobiłeś, człowieku? Jakim cudem on tego nie obronił? Powiedzcie mi, o co tu chodzi. Dlaczego się nie ruszył w tym momencie? Przecież prawie tą piłką w głowę dostał. No i mamy trzy do jednego, dwie bramki w dziewięćdziesiątej minucie. Po prostu aż mi szkoda mojego przeciwnika, bo wiem, jak ten bug musiał go wkurzyć. Tak wyglądał skład mojego rywala, tak wyglądał mój skład. Widzimy się kolejnym razem w następnym meczu. Oczywiście kolejna literka przed nami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, przynajmniej za tą brameczkę, chociaż to była zbagowana. No ale cóż, na razie i piona.
Those voices, those voices in my head.